Dzisiaj pokażę Wam, jak korzystać z telefonu w tej grze. A więc zaczynamy. Klikamy tutaj, taka ikonka telefon jest. No i pierwsze, tu się zamawia auta. Jest ich bardzo dużo, różne są. Jak widzicie, Bugatti, jakieś tam inne, deskorolka, ten rower, fotel, no i dużo innych rzeczy. Nie jak się nazywa, samolot i czołg. Dobrze. Kolejne to jest e, tutaj i tu się wypożycza, kupuje pieniądze. To jest mapa. Co to się najczęściej używa? Jak widzicie, taka. Dobra. To jest... Coś mi się udało chyba. Nie wiem. Dobra, nie wiem. To jest... Ja jestem. Tak wyglądam ja. Oczywiście to nie ja robiłem tą postać. Jest tragiczna, powiem naprawdę. No ale okej, tu się klika, robi zdjęcie. No i takie zdjęcie ma. Coś się zlagowało. No dobra. I ostatnie, tutaj się chyba z kimś pisze. No, a nie wiem, co to jest jeszcze. No i to jest na tyle korzystania z telefonu. Będę się z wami żegnał. Tutaj, no, za chwilę będę się z wami żegnał. I